Siemanko, z tej strony Jaku, zapraszam was na kolejny odcinek serii Tomb Raider. No i cóż, w poprzednim odcinku żeśmy pokonali trójcę i teraz idziemy szukać atlasu. Zdobyliśmy linę, więc teraz możemy się bujać na linie. Aha, to nie tutaj, tam dalej. Na tych właśnie tam tych haczykach, co widać z przodu. Tutaj sobie zejdziemy. Tutaj nic nie ma do... No tak, aha, nie, przepraszam, nie łuk, tylko czekana, bo właśnie teraz będziemy mogli używać z liną, żeby bujać się na tych poręczach. I dzięki temu też tej linie będziemy mogli w końcu grobowiec zwiedzić. Ten chyba bodajże, z tego co pamiętam, chyba będziemy mogli sobie zwiedzić. Tutaj coś na dole jest? No pewnie, że jest plecak. Więc sobie zobaczymy, co on ukrywa. I co nam pokazało. No w sumie nic. A, zestawy survivalowe, które oczywiście pominąłem. No kurczę, pieczone. I też w ogóle <laughs> zaznaczyłem tą skrzynkę, żeby jej nie pominąć z monetami, a i tak to zrobiłem. Więc poza nagraniem zbiorę tą skrzynkę i ten zestaw. I może w tym odcinku jeszcze zdążymy się cofnąć tutaj szybko do tego obozu i zebrać chociaż ten dokument. Okej, tam raczej spaść nie chcemy. No, spinę się, Lara. Patrzcie, co jest grane. No nie gadaj, że nie wyjdziemy teraz stąd. Okej, nie skomentujemy tego. Czekajcie chwilkę, tylko się podrapię. A będąc w powietrzu wciśnij E. Okej. Okej. Nawet spoko to działa. Tutaj po drzewku trzeba wejść. Znaczy wejść, zejść. Znaczy przejść. Jezu, co ja gadam. O, tego nie pamiętam. Okej. Fajny patent. Tu mam dokument, który sobie wcześniej zaznaczyłem, żeby go nie pominąć.
Kości tej ziemi oferują nam całe swoje bogactwo, a my wiemy już, jak przetrwać.
Teraz będziemy mieli Grekę na poziomie 7 i będziemy mogli w końcu ten monolit sobie odblokować. Dobra. Hopsa. Dobra, mamy to.
Dobra. Cyk do góry. Tu coś jest? Chyba nie. To jest chyba droga powrotna, chyba mi się wydaje. Okej. Tu coś będzie może? Nie, raczej nie. Dobra, wracamy się. Fajna sprawa. No to jakąś skrzyneczkę mamy.
Laro, na drodze do katedry Trójca będzie wszędzie.
Wiem, ale nie mam wyboru.
O, żeśmy wrócili do geotermicznej doliny. W którym miejscu jesteśmy? Aha, tutaj. No dobra. Zobaczmy, co w skrzyneczce jest. Pistolet ciężki. No, fajna sprawa. Drzewka raczej nie potrzebujemy. Okej, zobaczmy, czy jakiś wpis będzie.
Tyle przemocy i śmierci. Ludzie Jacoba przeżyli tak wiele, a mimo to nie przestają walczyć. Wiąże ich przysięga złożona przez ich przodków, obowiązek przekazywany z pokolenia na pokolenie. Ale ja widzę ludzi, którzy chcą tylko żyć w pokoju. Myślę, że czas, aby porzucili przeszłość. Jeśli znajdę atlas, może poprowadzi mnie do boskiego źródła. Mogę je stąd zabrać, wówczas nie będą musieli więcej cierpieć. Mogliby podzielić się brzemieniem prawdy ze światem. Ale jeśli wszystkie wysiłki spełzną na niczym, nie wiem, co zrobię.
No, to był kolejny wpis Klary. No cóż, nie ma tutaj co kombinować, tylko kupmy kolejną umiejętność sobie. I teraz tak. Cofniemy się, żeby pozbierać te wszystkie rzeczy. No tak, zrobię to na odcinku. Żeby już tam po prostu nie wracać do tej lokalizacji niepotrzebnie. A tam też mam dokument, więc chcę, żebyście i tak to zobaczyli, więc tak sobie to pomyślałem, że tak zrobię. Dobra. Pokażcie w ogóle, co tu w ogóle jest jeszcze do zebrania.
No nie, no to co mam pokazane na mapie i będzie to wszystko, więc spoko. Zestawik sobie zaznaczmy sobie survivalowy. Tutaj jest na górze. Błyszczy się faktycznie. Surowce, to się akurat przyda jak najbardziej. I teraz tak, dokument mamy tutaj i tu mamy monety. Dobra, więc musimy do tego obozu się... Czemu nie mogę tego zaznaczyć? Dobra, mniejsza o to. Tepniemy się tam do obozu. Szybka podróż. Tak jest. I też właśnie teraz sobie tak przypomniałem, że teraz, tak mi się wydaje, gdzie jest ta nasza geotermiczna dolinka. Tutaj już będzie chyba odblokowane przejście, tak mi się wydaje. Zaznaczmy sobie jeszcze ten dokument, o ile mogę w końcu go zaznaczyć. Dobra, udało się. Dobra, biegniemy po niego. I on jest na dole. Czekajcie, czy tam byliśmy na dole w ogóle? Podczas przechodzenia fabuły? Chyba nie, bo... Myśmy chyba tędy wychodzili? Już nie pamiętam, już się pogubiłem. Dobra, to nieważne, zejdźmy tu sobie na dół. Tu mamy przejście. Tego nie mogę zniszczyć. Nie pamiętam, żebyśmy tutaj byli.
Nie doceniłam naszych wrogów. Elias nie żyje przez moje głupie zachcianki, a mój ojciec już od 2
Teraz sobie tą skrzyneczkę zaznaczymy. A gdzie ta droga prowadzi? O! Mamy już Grekę na poziomie 7.
Okej. A, tędy możemy przejść. No i tego się nie spodziewałem. Myślałem, że będziemy musieli to zniszczyć. No dobra, mamy to. I tu mamy skrzyneczkę. No dobra, 15 sztuk, to sporo. Dobra, i właśnie tym sposobem mamy obszar już na 100%. Więc nie będę szedł tędy. Tylko wrócimy się do obozu, o ile będę mógł. Dobra. Dobra, udało się. No okej. Czyli możemy sobie wrócić do obozu. I się tepniemy do tego właściwego, w którym byliśmy jakiś czas temu. Dobra. Znów się tepniemy <clears throat> do tego właśnie obozu. I też właśnie co sobie przypomniałem, tutaj w geotermicznej dolince. Pamiętacie, tutaj na tej półce był ten dokument, który nie jest pokazany o dziwo. Myślę, że teraz będziemy mogli chyba w jakiś sposób się chyba tam dostać do niego. Przez tą, dzięki tej linie w sumie. To się w tym też okaże. Tu mamy dokument, sobie go zaznaczę, żebyśmy go nie pominęli. Dobra.
Dziś młodzieży nadszedł czas prawdziwej próby.
Właśnie też zauważyłem, że chyba dostaliśmy ten specjalny chyba materiał, który potrzebowaliśmy do ulepszenia broni. Tu mamy pióra, których nie potrzebujemy. Tu mamy skrzynkę, trzeba o tym pamiętać. Ten zestaw sobie zaznaczmy, bo skrzynkę i dokument nam to podświetli umiejętność. Dobra. Jakie mamy tu pióra, to nas nie interesuje. I tu mamy pióra. Aha, a tutaj?
No tu nic, to z tych rzeczy akurat nie potrzebujemy nic. Dobra, tu chyba nic więcej nie ma. Metalowy balier, no tak trzeba wybuchowo to rozwalić wybuchem. O, mogłem się tego spodziewać, że tak to się skończy, za blisko stałem. Uwaga, uwaga. Szczelba łamana. No i też dostaliśmy punkt umiejętności. Surowce się przydadzą jak najbardziej. Skóra w sumie też. Bo żeśmy je zużyli trochę ostatnio. Tak, skóra i surowce. A, tu mamy jeszcze dokument.
Nie mogę dłużej zaprzeczać, że Alia ma na mnie przemożny wpływ.
Dobra, no to żeśmy wszystko na ten moment zebrali w tej części. Teraz musimy sobie zjechać na dół. O, mapa. Dokumenty i freski. No dobra. Wow. No tu sporo tego. No będzie trzeba to pozbierać. Dobra. Czekajcie, tu jakieś surowce jeszcze są? Nie ma. Dobra, zjeżdżamy na dół. Czekajcie, tu coś będzie do zebrania? Nie, to chyba raczej nic nie będzie. Aha, mamy już wrogów.
Buntowników w lesie, ale już po nich.
Macie jakichś żywych? Miałem jednego, którego mogłem dostarczyć, ale premia nie była warta.
Da. Jeden się poddał, a zwierzchnicy patrzyli.
No ja się z nimi nie będę bawił.
Musiałem go oddać.
Zabierają ich do starego więzienia?
Nie, weźmy sobie pistolet.
Tylko tych, którzy mogą wiedzieć coś o Atlasie. Jesteśmy pod ostrzałem! Przeczeszemy teren.
Chyba wszyscy. Tu nic nie możemy zabrać. Tutaj tak. Zobaczmy, czy coś tu mamy do zebrania. Nie, tylko ziółka, więc tu nie będziemy się zbytnio rozglądać. Co to?
Załączam wszystko, czego dotąd udało mi się dowiedzieć. Tutaj wszyscy.
A. Wpis dyktafonowy, dobra. O, sztaus na pewno wezmę, bo mamy ich mało. O, i to specjalny materiał właśnie też właśnie drugi żeśmy zdobyli. A w sumie może się rozglądnę. No to nie, dobra, to już nic już więcej nie ma ciekawego.
Najemnicy mogą dokończyć patrol, ale nas potrzebują w bazie. Zostawcie ich samych.
Zrozumiałem? Droga wolna.
Potwierdzam.
Jesteśmy pod ostrzałem! Tam jest, otworzyć! Zbliża się, jesteśmy pod ostrzałem!
Ja się z nimi cackać nie będę. No i to chyba wszyscy. Śrubeczki, śrubeczki jak najbardziej. Dobra. O, jeszcze monetki. Aha, jesteśmy tutaj. Aha, tutaj widzę już ten sektor jest odblokowany. Musimy się tutaj udać. Dobra.
Strzały sobie weźmiemy jak najbardziej. Wyrole. Zobaczcie, ile zabili naszych. Masakra. Strzelba taktyczna, o proszę. Okej. Tu myślę, żeśmy dokument zostawili. Dobra, wracamy po niego. I zestaw.
Zgrzeszyłem w imieniu Boga. W dolinie przelało się dużo krwi.
No, żeś zgrzeszył i to konkretnie. A tamto jak mam wziąć? Jak to zablokowane? Ale numer, będę musiał już raz się tutaj wrócić. Na to wychodzi, bo to jest barykada, więc nic tutaj nie zrobię. Okej. Ten domek jest zamknięty, więc też tu nic nie sprawdzimy. No my musimy iść tędy, dobra. O, surowce. To wszystko mamy pełne. No to sobie strzały weźmiemy za to. Tutaj coś jest, dokument mamy do zebrania. Dobra, zaznaczymy sobie go, żeby go nie pominąć. O, to można podpalić. Tu co jest? No to jest interaktywne, ale nie wiem, jak to działa. Dobra, mniejsza o to.
Wszyscy jesteście już myśliwymi, a ja jestem z was dumna. Przed wami ostatnia lekcja.
Dobra, weźmy sobie buteleczkę. Znaczy nie. Butelkę chciałem wziąć. Jezu, nie to. Butelka. No patrzcie, no. A, butelka, dobra. Ciekawe, co jest tu ukryte.
Tego mamy maksymalną ilość. Tego też. Jakiś dokument.
Przez cały miesiąc chodziłem na forum, by usłyszeć słowa proroka. Miałem na sobie szaty, w
Dobra. Dobra, wychodzi na to, że nic tutaj więcej nie ma. Dobra, to wychodzimy z tej jaskini. Dobra, wiecie co, już czas trochę minął. I to jest trochę za bardzo. Więc zobaczymy się. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Na razie i cześć.